Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta, jest aktualnie godzina druga, chyba 2:15. Jakiś debil cały czas do nas wydzwania, budzi mnie. Nikt oprócz mnie się tak naprawdę nie obudził, jestem sam w domu, ale chyba będę musiał zaraz wszystkich obudzić. I nagrać po prostu film, jak łapiemy tego gnoja, bo to no nie może tak być, w sensie ludzie są chorzy, nachodzić kogoś o 2 w nocy i wydzwaniać, dzwonić do dzwonka do domu, to jest po prostu choroba psychiczna. Po prostu wydaje mi się, że zaraz wszystkich przebudzę, ale najpierw spróbuję uchwycić tą osobę na kamerze, pokazać wam, bo już nie będę się krępować, po prostu do wiadomości publicznej pokażę, jak ta osoba wygląda. Nie obchodzi mnie RODO w tym momencie, bo to jest totalna przegina. No i cóż, wydaje mi się, że z tego będzie dzisiejszy odcinek, bo i tak nie dali mi pospać. Jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, czyli naszego kanału, żeby być na bieżąco, bo już mamy milion subskrypcji. Ja jestem cały zaspany. Poczekamy, jak uda mi się ująć na kamerze tego gnoja, to po prostu go pokażę. I tak to będzie wyglądać. Od razu podjedziemy, pobudzę wszystkich i podjedziemy, złapiemy go. I no, będzie dzisiaj śmieszny film. Jeżeli oczywiście się uda, jeżeli nie, to po prostu tego nie wrzucę. Także zapraszam Państwa do oglądania. No jest o tyle problem, że ja normalnie to nagrywam i cały czas coś dzwoni, ale nikogo nie ma. W sensie już drugi... O, widzicie? Włącza się kamera i nikogo nie ma. Będę musiał jednak chyba pobudzić wszystkich. No co za gnój. Jak on to robi w ogóle? Dobra, nie wiem, pobudzę wszystkich po prostu. No i co, złapiemy tego gnoja, bo to tak nie będzie wyglądać sytuacja, że gnój po prostu odpieprza takie rzeczy. Panowie! Panowie. Pobudka.
Idź tu.
Jaszczur, wstawaj! Jaszczur!
Co?
Wstawaj!
Cicho bądź, nie drzyj się, co?
Ktoś dzwoni cały czas na demofon. Jest druga w nocy, ktoś...
No a przecież to zepsute jest, to ty nie wiesz, przecież wiesz.
Nie, nie jest zepsute, stary. No pomóż mi, kurde, pojedziesz za mną, sam nie pojadę. Nie wiem, kto tam jest. Stary, no wstawaj. Mogę? Wy jesteście głusi, czy nie?
Ale co to?
Co się stało?
No, ktoś dzwoni cały czas.
No i?
Naprawdę? Gdzie?
Jak to jest mój problem?
Stary, jest druga w nocy, ktoś wydzwania. Weź.
Nie, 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 nie wstawaj. Kto to dzwoni?
Idziemy czy co? Po co mnie budzisz, nie idziemy?
Kto dzwoni?
No nie wiem, kto dzwoni, zaraz się dowiemy, kto dzwoni.
No to sprawdź, nie możesz sprawdzić, czy co? I
Nie widać na demofonie, nie rozumiesz?
Cześć.
Adam, Adam, musisz wstawać. Ktoś dzwoni, słyszysz? I nie widać kto. Musimy podjechać pod bramę, słyszysz? Dobra, on nie wstanie.
Przerywacie w ogóle tutaj ciszę nocną.
No, kopulację, no.
Ciszę nocną przerywacie i co? I tu myślisz, że co?
Stary, stary, no co nie wkurzacie, to ktoś dzwoni cały czas.
Ja nie wiem, czy ja... Ja już nie wiem, czy ja chcę tu mieszkać w tym domu.
Dobra, idziemy czy nie?
<laughs> Cały czas ktoś wydzwania, cały czas
Idziemy.
Budzisz mnie i nie idziemy, no.
coś.
Mogłem jeszcze spać te 5 minut.
A ty co, też ciekawska?
No ja jestem ciekawa, co się stało. Jak już wchodzisz i budzisz i mówisz, że to ja już chcę wiedzieć.
No, na pewno was nie obudziłem. Na pewno was nie obudziłem.
Tak? Było?
No ale...
Takie rzeczy gadasz do internetu. Mam ci znowu...
Nie bij go już, zostaw go już, nie opłaca się.
Ale jakiś dziwny podział macie, bo on nie ma góry, a ty nie masz dołu, nie?
Chodź.
O, Karzełek wstał!
Dobra, dawajcie, jedziemy.
Karzełek!
Chodź z nami, dredziarz.
To ty idź sprawdź.
Idź sprawdzić, bo ty jesteś najmniejszy, ciebie nie zauważę. Jak będziesz przechodził przez krzaki, to nikt się nie...
Dobra, wy sobie jaja robicie, a to jest poważna sprawa, bo jakiś pierdolony debil cały czas wydzwania. Okej, czekamy tylko na Nel i dredziarza i ja obiecuję wam, że jak złapię tego gnoja, to dostanie po prostu w pierdol ode mnie.
Wiesz, że jak tyle czekamy, to już pewnie ten ktoś poszedł, tak?
Też tak zrobię.
Nie, co ty, cały czas wydzwania.
A ty jak myślisz, przyszedł z buta czy autem? Bo autem to będziemy musieli za nim jeździć.
Co? No to pojedziemy, ja mam to w dupie, stary, ja to pokażę przed całym internetem, jakie psychole dzwonią o drugiej w nocy.
Jak go złapię,
Stary, to nie jest normalne. A ty co, wszystko masz w dupie jak zawsze, tak?
Ani trochę.
Słuchaj, podkrążone oczy mam. Co za dzban dzwonił?
No ale masz to w dupie, stary, w ogóle się tym nie przejmujesz, teraz przychodzisz i udajesz, że się przejmujesz, stary. I co się tak głupio uśmiechasz?
Że co? Że ja mam w dupie?
No masz w dupie.
Że ktoś przychodzi i mnie budzi?
No masz w dupie.
Nie mam w dupie.
Masz w dupie, stary.
Możemy zobaczyć, co tam jest.
Dobra, poczekamy na Huberta i Nel i pojedziemy po prostu, nie będziemy ich budzić w nocy, bo to jest przesada. Ja rozumiem, jakby ktoś jeszcze zadzwonił o drugiej, ale po południu to by było okej, ale nie o drugiej w nocy, że ktoś będzie dzwonić i będzie budzić ludzi. Dobra, ja jeszcze nie jedź, posłuchaj, jak zauważysz tylko jakieś auto, jak będzie uciekać, od razu za nim jedź, ty dobrze jeździsz
no spoko, nie ucieknie.
W tym czasie, w którym jaszczur stoi, on może już odjechać, nie?
od razu.
GTA
Dobra, jedź.
No tak, wyjechał.
mamy. Naprawdę mamy GTA tutaj teraz.
Będziemy go gonić.
W każdym razie od razu pokazujemy mordę tego typa do internetu, czy tam kobiety, nie mam wysrane.
Trzeba go zniszczyć.
Mam wysrane, od razu leci.
Wyjmujemy go, jak będziesz samochodem jechał, to wyjmujemy go, tak?
Prawdziwi.
No tak, normalnie, no ale nie będą dzwonić o drugiej w nocy.
Krótka piłka.
Także nie będą tutaj, ale nie ma nikogo chyba, nie?
Że stoi za winklem.
Dobra, jedź,
Ej,
Chowa się.
przejedź się wzdłuż bramy, w prawo i w lewo.
ale z nas detektywi są. Powinni Sherlocka Holmesa do nas nagrać.
Co, no tu nikogo nie ma po nigdzie.
Naprawdę.
Tu?
Ej, ale tu nikogo nie ma.
Kamuś, zacznij nową serię Detektywi.
Potem będziemy szukać, sprawdzać sprawców.
Trzeba coś takiego nagrać.
Dobra, z tej strony nie ma, to zobaczymy z drugiej.
Ale nie ma tu nikogo, więc po co to wszystko?
Może za drzewem się kryje.
Za drzewem chcesz iść poszukać?
Na co to wszystko? Bez sensu.
Dobra, pojedź jeszcze w tamtą stronę, jeżeli go nie będzie, to zaczaimy się po prostu na tego.
No nie ma nikogo, no co?
Zaczaimy, ja chcę iść spać.
Dobra, musimy się
Jest druga.
Widzisz, że nikogo nie ma.
schować i zobaczyć, kto to nas podgląda i dzwoni.
Dobrze, chowaj się w krzakach, ja idę spać.
Co, mam
No dobrze, okej.
Będziemy czekać.
jechać przed siebie bez celu tak daleko by stał?
Ale no nie, no to jest bez sensu, już byśmy go widzieli.
Za długo się zbieraliśmy, mówiłem ci, że trzeba od razu, a ty na pewno stoi dalej.
No dobra, to wracaj.
Dobra, FBI, Jezu.
Tak mówiłeś.
Ty, ale patrz, jaka szmata jakaś, ktoś wyrzucił na śmieci, widzisz? Dobra, idź
Dark web.
Cały czas
aż już zobaczyć, co to jest.
Dobra, nie będziesz chyba śmieci dotykał, ruszał, wracamy do domu.
jakiś śmieć.
Ale to jest jego sprawa, ty będziesz szukać.
Jaszczur nie będzie dotykał!
Nie no, jaszczur będzie dotykał, no dobra, no
Jaszczur nie będzie!
Ale...
jaszczur pewnie jest ciekawy.
Chodź szybko, zobacz co tu jest.
Co?
Jest pieseł.
Nie, to jest piesek.
A to nie jest lis?
Nie, to jest piesek.
Co? Co jest grane?
To nie lis jest?
Jezu, patrz.
Co jest grane?
Czy ty kiedyś lisa widziałeś?
Czemu tu jest
Czemu my mamy nagle pieska?
Co to za piesek jest?
Pies?
Co tu robi pies? Ktoś nam oddaje psa pod bramą?
Dobra, kartka jest. Czytaj, bo ja nie umiem.
Czytaj, bo ja nie umiem.
Czekaj.
Czemu?
Prezent nie spodobał się dziecku, ale ogląda wasze filmy, więc postanowiliśmy podrzucić wam Co?
Oddali nam psa?
Cicho, cicho, cicho.
Kundla.
Więc postanowiliśmy podrzucić wam kundla pod dom.
Jakiego kundla to piesek jest.
Jak to nie jest żaden kundel.
Ale to jest rasowy pies.
Jak można oddawać takiego
Poczekajcie.
Skąd wiesz, że to rasowy?
pieska?
Jeżeli nie weźmiecie tego szczeniaka, to przywiążemy. Jest wykreślone.
O.
Co przywiążemy? Jakie przywiążemy?
Że co?
No jest coś wykreślone.
Ej,
Coś jest wykreślone.
Bo w schronisku zdają za dużo pytań?
Poczekaj, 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 poczekaj. Poczekaj.
Co? Jakie za dużo pytań?
Bo w schronisku zadają za dużo pytań.
Albo go uśpimy, albo macie czas do 6 rano.
Macie czas do 6 rano?
Gorąco pozdrawiam.
Ale na co mamy czas do 6, żeby co?
Od kogo?
podłóżcie pod światło tą kartkę, to będzie widać, co jest napisane.
Co to za podpis?
Gorące pozdrowienia od mamy
Wialka?
widza chyba.
No chyba, że widzę.
Widzę.
Czekaj, podłóż, patrz.
Jakiś uśmieszek! Pierdolony uśmieszek!
To.
Jeszcze
Ej, patrz, patrz,
Tak?
uśmieszek
patrz, patrz.
A co tu było pod światło?
zostawili! Uśmieszek zostawili, a do schroniska chcieli wrzucić psa!
A weź, weź pod światło, patrz, pod światło, pod światło.
Albo przywiążemy go w lesie.
Jezus Maria. Nie no.
Do lasu go chcieli wyprowadzić?
Ale no patrzcie na tego,
Ale
Wyobrażasz sobie?
patrzcie na niego.
jak tu jest zimno, zostawili psa w takim zimnie.
Jezu, równie dobrze mogła mu się stać krzywda.
Ale ja myślałem na początku, że to lis, bo on ma taki kolor podobny.
Wyobrażasz sobie, jakby na przykład ten karton się tak przez przypadek przewrócił, on by tak wyszedł na ulicę, tup, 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 tup i tak fu.
<laughs> To jako, znaczy sam pomysł, znaczy nie.
Dobra. Weź pokaż.
Sam pomysł jest słaby, ale to jak on to
Wyobrażasz sobie?
Dobra, ale weźcie, jak ma robale czy coś?
robi jest dosyć śmieszne.
Weź pokaż.
Biedny piesek.
Pokaż go.
Jaszczur gorsze rzeczy robi.
Ale to jest rasowy pies, nie?
Mogła mu się stać krzywda.
Czy nie?
Ja nie wiem, ja się nie
To jest rasowy?
No, ty to jest Shiba.
znam, dla mnie wygląda jak lis trochę. A może to jest jakaś mieszanka lisa
Jaki?
To jest Shiba na 1000%.
z psem. Jakie?
Shiba?
No.
Jest takie coś?
Shiba to Shiba?
Nie ma takiej rasy chyba.
Jest.
I mogła mu się stać krzywda.
Czekaj, aż sprawdzę. A może...
Dobra, weź tego psa.
No, weźmy go, bo jest zimno.
To weź tego psa, karton ja wyrzucę i...
Wyrzuć karton w ogóle.
Chcesz kartkę czy wyrzucić?
Nie, weź tą kartkę, no przecież to jest jakiś chory psychol to napisał. Wszystko spoko, ale ja nie rozumiem, jak można być taką kurwą, żeby coś takiego napisać.
Jak można tak <laughs> zrobić? Pieskowi małemu.
On się bardzo przejmuje tym.
No przejmuję się pieskiem, no jak mam się nie przejmować?
Ale zobacz, jaki brudny w ogóle.
Przed chwilą. Dwa dni temu mówili, że, obydwoje mówiliście, że kundle, że macie uczulenie na...
No ale to co innego, no zobacz, no to co innego
Ale nie. Patrz na niego.
Na takie coś mieć uczulenie jak?
jest. No jak można?
Mi się wydaje, że to jakaś mieszanka z lisem jest cały czas.
Ten jest śliczny.
No.
Aha, czyli jakby był brzydki, to byście powiedzieli, że...
Tak. Jak jest brzydki, to kundel. Fu.
A on śpi.
Ale w ogóle patrz, pokażę ci, to jest Shiba na 1000%, patrz.
Nie mówcie tak. To na pewno nie jest żaden kundelek,
Nie?
To Shiba to jest taki komputer.
on po prostu...
Super.
On lubi ciepło.
Gdzie to jest podobne do tego?
A go zostawili
No to jest duże, patrz.
A weź wpisz małe.
samego na dworzu. Bez
Weź pokaż go.
Ale grube jakieś takie.
żadnej pomocy. No bo on taki jest, o Jezu, o Jezu.
Ale nie, on ma taką sierść grubą, ty.
Dobra, jaszczur,
Mamy
Mówię ci,
przestań, bo
najsłodszego pieska na świecie.
że to jest lis.
to nie jest...
Gdzie by pies miał taką sierść grubą? Po co?
Jaki lis? Żaden lis.
Nie, to nie jest lis,
No
To nie jest mały lisek?
to...
patrz, no patrz, no to jest to.
No to jest to, no.
No dobra, to to jest to. I co to jest?
To ty jesteś?
To jest Shiba Inu.
Shiba Inu?
No zobacz, jaki on jest zmęczony, wody może trzeba.
I co, drogie to może sprzedamy?
No chyba cię posrało.
No zobacz, ile kosztuje.
Nie będziemy sprzedawać go.
A po co my mamy go trzymać?
Tak.
Będziemy go trzymać.
Dostaniesz dużo wody.
No...
Możemy go trzymać?
Dobra, no tak, no ale... No
A nie sprzedamy?
Tak został nam przynajmniej podarowany, nie został ukradziony.
przecież nie. No ale podarowano od kogoś takiego, no ja bym go nie oddał już, nie? W sensie, no...
No właśnie,
Ale może go sprzedamy.
Gdzie ty im chcesz go Oddać?
Jezu, pomóż. Nie no, pomyśl, że...
Ty chory jesteś na Powiedziałeś oddać.
Ale czy ja coś takiego powiedziałem? Ty jesteś normalny? Że nie oddamy go, powiedziałem.
No to tak będzie.
Ej, ale tak jakby spójrzcie na tą kartkę, ja nie wiem, jacy to są psychole, nie?
No nie im. I mnie, ale może sprzedamy w ogóle. Będziesz się tym opiekował?
On... Tak.
Kto?
My.
Napijesz się, chciało się pić, no.
Co? Jezu, patrzcie, jaki on jest przestraszony.
Jak się będziecie opiekować, to okej, ale to nie jest
Już.
Zobacz, ile wody dostałeś.
zabawka, to jest żywe zwierzę, to odpowiedzialność. Wiecie, to trzeba...
Przestań się odzywać w tym momencie.
No
Jest, no ja.
Patrzcie, jaki on jest przestraszony.
ja teraz oglądam, jak piję wodę. I mnie w tym momencie już nic nie interesuje.
Ale był chyba nie napity.
No był nienapity, był wymęczony. Nie wiadomo, ile tam stał.
Ale ma mięciutkie futerko.
O, nagle ci się podoba, tak?
Weź tymi łapskami suchymi, takimi zagrzybiałymi, weź.
Dobra, uspokójcie się, dajcie mu na chwilę spokój.
Ale widzisz, Kamuś, to to samo jak my z tym psem. Nawet jemu się podoba.
No dobra, jutro mu załatwimy jedzonko, tak mi się wydaje, bo dzisiaj ja nie chcę go niczym karmić ze względu na to, że no nie wiadomo, co taki pies może jeść tak naprawdę.
No weź, ja bym sprawdził, czy robaków nie ma też i takie sprawy.
No to trzeba będzie do weterynarza z nim pojechać. To co, zatrzymujemy tego psa, nie?
No, czy... A jak ma wściekliznę?
Jakby miał wścieklizę, to już by mnie ugryzł, stary.
Tak? Aha, no nie wiem, ja się nie znam, tylko tak kontrolnie mówię.
Ale ma strasznie takie mięciutkie futerko.
No strasznie właśnie.
W sensie jest mega słodki, czy nie? Zobacz.
No.
Zobacz, jakie ma...
Jest tak słodki jak Pikachu na twojej bluzie.
Nie, chyba bardziej.
No może nawet.
Chodź do trenera pokażemy. Bo ty w ogóle nie jesteś zainteresowany. Czemu w ogóle nie jesteś zainteresowany?
A co ty masz tu?
No pieska, zobacz, jaki śliczny.
Lisopsa ma.
Ty, ale jaka to rasa?
Jaka to rasa?
Czy to w ogóle rasowy, czy nie?
Wiesz co? No to jest rasowy piesek. To jest Shiba Inu, rasowy.
Że co? Że słucham?
No tak sprawdziliśmy, wygooglowaliśmy, że rasowy. A co dziwne, że ktoś wyrzucił, nie?
Ale że tego psa trzeba uśpić.
Że co?
Bóg nie zezwala na takie psy.
Co ty gadasz?
Tylko czysta krew. To jest wymysł szatana.
Co?
No tak.
Co ty w ogóle za bzdury gadasz? Przecież to...
Wy słyszycie, co on gada?
Piesek słodki, jaki szatana.
Trzeba uśpić tego psa. Dopóki ja będę w tym domu, to nie będą tutaj psy rasowe.
Ale stary, to możesz wyjść w tym momencie.
Że co?
Możesz stąd wyjść, jeżeli ty jesteś jakiś chory.
Tego psa trzeba uśpić.
Dlaczego mamy zwierzątko usypiać?
Ty jesteś chory?
Chyba musimy wkroczyć na ratunek.
A co będziesz psa jeszcze?
Musimy wkroczyć na ratunek.
To jest szatan.
Stary!
Co ty gadasz?
Stary!
Bóg nie zezwala na takie psy.
Ty w ogóle wierzysz w Boga? Ty pozorujesz w ogóle swoją wiarę, stary.
Czy ty widzisz buźkę tego pieska?
Takim zachowaniem. Jak można tak mówić?
Ale co ty w ogóle gadasz, człowieku? Jaki Bóg nie zezwala na psy? Przecież Bóg kocha każde zwierzę.
Ale nie rasowe, tylko czysta krew.
No to
Tylko czysta.
Ale to jest czysta krew rasowy.
rasowe to jest czysta krew.
Stary, ty nie masz czystej krwi.
Rasowy to jest czysta krew.
Ten pies ma czystszą krew od ciebie.
Musimy jechać go uśpić. Ten
Nie, ale
Ty jesteś...
pies tu nie będzie.
Dobra, stary
patrz na jego
Nie
nawet...
buźkę!
zbliżaj się do tego
Jak to się...
Nie podchodź do tego psa, jeżeli uważasz, że masz stąd wyjść, to po prostu stąd wyjść i ja nie chcę mieć kontaktu, stary.
psa, stary. Nie zbliżaj się.
Zostaw pieska w spokoju, patrz na jego buzię. Jak to by mogło być wcieleniem szatana?
Stary, jakie uśpić psa?
No nie mogło być.
Ciebie zaraz już nie.
Ej, stary, wiesz, że niebezpieczne jest go trzymać w domu? Nie wiadomo, co on zrobi.
Zostawcie go w tym układzie tutaj przeszklonym, tu.
Ja nie wiem, czy on jest bezpieczny teraz tutaj z nami.
Będę na widoku przynajmniej.
Nie wiem, to jest chore, nie?
Może ze mną spać.
Nie wiem, budzić ich i pokazać?
Może ze mną spać.
No nie wiem, jak chcesz.
Patrz, jak gryzie, jaki słodziak.
Niam, niam, niam. Może głodny jest.
No jak to może być?
No pewnie jest, ale ja nie chcę mu nic dać w sensie takiego, żeby się zatruł. Jezu, jaka ta podłoga jest brudna. Ale on jest słodziutki.
Wiola tak myje właśnie, widzisz.
Co jest malutki? Jak go nazwiemy w ogóle?
Kluskie śląski
Nie.
Nie, ale serio, no patrz na niego, sorry, ale no patrz na niego.
kompot, modra kapusta.
Klusek!
Nie?
Klusek! Nie kluska, kluska to dla dziewczyny bardziej.
On w ogóle... W ogóle nie.
Może niech piszą w komentarzach.
Nie, to klucz.
Klusek.
O, niech w komentarzach napiszcie, jak mamy go nazwać, bo już go nie oddamy, a jeżeli już to po prostu podamy to, co ta właścicielka napisała po prostu na tej kartce, no i tak jej odbiorą prawa do własności do tego psa, nawet jakby próbowała.
Już jest nasz. Nie, ale w ogóle nie ma opcji, że my go oddajemy komuś. W ogóle, patrz, jak on już się z nami związał. Oprócz tego, że teraz próbuje ode mnie uciec, ale olejemy to. Nie, ty chcesz na ziemię?
Daj mu pochodzić trochę, niech, bo już tak...
No bo już my wszyscy wytrudni tak jakby.
Nie wiem, jest trzecia w nocy, jesteśmy wykończeni tak naprawdę. Nie wiem, budzić ich teraz i pokazać im psa? No w sumie my jesteśmy.
Na pewno jak wstaną jutro i zobaczą, to będą mieli pretensje do nas, że czemu tego nie zrobiliśmy, czemu ich nie obudziliśmy i będzie krzyk czemu.
Myślę, że to... No, będzie krzyk.
No dobra, to jeszcze pokażemy po prostu im tego psa. Bo już ja chcę szczerze zakończyć ten film, wydaje mi się, że jest odpowiednia długość filmu.
A my idziemy spać.
Powinniśmy już pójść spać, bo naprawdę jesteśmy wykończeni i to taki spontaniczny film.
No co tu nagrywać? No ktoś zostawił psa, no tak się nie robi, no.
Mieliśmy złapać kogoś, a się okazało, że ktoś po prostu porzucił psa. No dobra, nagramy reakcję teraz. Kto został? Adam i Wiola, nie?
No, Adam i Wiola.
Ja się boję pokazywać go Wioli.
A piesek przemierza kontynenty tego domu.
A ty co?
Dalej nie idziesz.
W sensie jesteś... Co nie idę? Jesteś w moim domu, o czym ty w ogóle do mnie mówisz?
W sensie, że ten pies ma zostać uśpiony.
Że co?
Ma zostać uśpiony ten pies.
Dalej, przestań, taki film w ogóle.
Dlaczego?
Ale robimy...
Przestań.
Ale to jest szatan. Wierzysz w Boga?
Jaki
I wierzę w Boga, wierzę, no.
Wiesz, no to właśnie, to chyba nie bardzo. Ten pies jest wytwórcą szatana.
Co ty w ogóle gadasz?
Spójrz na niego.
Odpuść, stary, proszę, odpuść.
Are you insane?
Nie na tym filmie, nie na tym filmie.
Szatan, czysty szatan. Zobacz na jego oczy.
Ale słuchaj, zawsze czasami mówisz dobrze, a czasami mówisz źle.
Jeżeli wierzycie w Boga, proszę was, uśpijcie go.
Ty jesteś nienormalny, stary.
Co ty, przecież Bóg nie każe
Jestem
Like, what?
nic zabijać, co z tobą jest nie tak?
<laughs> Is he insane? Has he... I think it's
Uśpijcie go,
Bóg nie każe zabijać
not.
błagam go.
niczego.
Ale Bóg nie pozwala zabijać niczego. Ty czytałeś Biblię w ogóle?
Połóż się.
Mam Biblię co tydzień, czytam, nie to co wy.
Ale to, że co tydzień masz Biblię nową, to nie znaczy, że Biblia się zmienia, stary.
Ale to trzeba czytać ze zrozumieniem, nie?
To nie jest tak, że masz komiksy i nowe sezony, magazyny.
Nowe edycje po prostu.
Ale wy sobie jaja w tej chwili robicie, tak?
Stary, to nie jest komiks. To jest życie realne. To jest zwykły pies. Nie można mu robić krzywdy.
Patrz na niego, spójrz mu w oczy, spójrz mu głęboko w oczy.
Widzę w jego oczach szatana.
Spójrz w jego oczy. No to zobacz też w moich oczach szatana.
Dobra.
Dobra, nie uśpimy go.
Bo nie uśmiechasz.
Jak to nie?
No nie. No nie uśpimy go.
Musicie! Ty jesteś pierdolonym Judaszem!
Co ty masz...
Jakie on odpały jakieś.
Co ty masz w głowie, stary?
Uśpijcie go!
Stary, nie odzywaj się do mnie.
Jesteś Judaszem!
Nie odzywaj się do mnie, bo cię wyrzucę z domu. Przysięgam ci, że cię wyrzucę z domu, bo już przeginasz. Wyrzucę cię, po prostu cię wyrzucę z chaty. I idź lepiej się pomódl. Naprawdę, idź się lepiej pomódl i zastanów się nad tym, co ty w ogóle gadasz. Idź do kościoła, bo grzeszysz, typie. Grzeszysz, naprawdę grzeszysz, kurwa.
Kamuś, a możesz mi pokazać tego pieska sam?
Dobra, no spoko, nie ma problemu. Zmęczeni jesteście. No dobra, to chodź. Nie wiem, chcesz go budzić?
A to tylko Adam jest, tak?
No tak.
Gdzie to się zapala?
Adam, chcesz zobaczyć psa?
Halo pies, nic cię nie dziwi, że mam psa?
Ale ciapek fajny.
Chcesz tycnąć?
A co on za piesek?
ZNALEŹLIŚMY GO POD BRAMĄ.
W kartonie. Patrz, tycnij se.
Daję, znaleźliście pod bramą go w nocy.
No tak, no
No tak.
Co w ogóle robiliście pod bramą?
co?
Chodź. Ojeju.
Słodki, nie? Zostawiamy go.
Super, ale co, zostaje na kanale?
Dobra, to jest...
No, zostawiamy go, no.
No.
Tak? No super.
No a co?
Ojeju, kiciuku.
No zostawimy go pod bramą? No chyba nie.
Budzik ci się włączył.
Wiem.
To miałeś wstać właśnie w nocy.
Ja miałem iść pobiegać.
Zamiast iść pobiegać o trzeciej w nocy?
No,
A która jest w ogóle?
Ja nie spać.
Trzecia?
miałem iść do bramy się przebiec, zobaczyć, czy psa żadnego nikt nie zostawił.
Która jest?
On sobie rządzi się swoimi prawami. Tu trzeba odjąć i dodać i wtedy będzie godzina, która jest aktualna.
A którą masz tam?
Jest teraz czwarta pokazana.
To chyba dobrze.
Czy jest trzecia?
Czy jest trzecia? Ale fajny ciapek.
Ja się boję po prostu, jak go pokażę Wioli, bo ona może zwariować. Wiesz, co w ogóle trener powiedział?
No, biorę oszaleję, co?
Że...
To wytwór szatana.
I że trzeba go uśpić.
Tak, oszalał. On jest wytworem szatana.
Powiedział, bo to jest rasowy, a rasowe są szatańskie.
Naprawdę powiedział, że...
No spójrz na niego, jak on może być szatański, jak to jest taki słodziak. Ale co, on leżał po prostu sobie przed bramą i tyle?
No była kartka, ale to jest za dużo tłumaczenia, Adam. W sensie jakiś... Powiedzieli, bo na kartce było napisane, że jeżeli nie weźmiemy tego psa, to go albo przywiążą w lesie, albo go uśpią.
Jej.
To co? Ostatni etap. Dobra, nie przeszkadzamy ci już, idź spać.
Ale fajnie, no teraz to już mnie rozbudziliście, no jak widzę takiego pieska.
My idziemy do Wiolki, co?
No to chodź.
Wiolka, pobudka. Wiolka!
Idź stąd.
Wstawaj!
Zostaw mnie.
Wstawaj, bo mamy zajebistą rzecz ci musimy pokazać.
Wypierdalać.
No dawaj, Wiolka!
Zostaw mnie. Idź ode mnie. Zostaw mnie stąd!
No to nie ja. Zobacz.
Boże, co to?
Lis.
Jakiś prank robicie?
Jaki prank? Ktoś go zostawił pod bramą.
Mhm.
No tak, naprawdę, przysięgam ci, ktoś go zostawił pod bramą.
W kartonie.
Jaja sobie robisz.
No nie.
Nie, pranka robisz, pranka robisz, zaraz mi go zabierzesz.
No nie!
No to nie twój, to mój jest.
Piękne! Boże!
Jakie to cudowne!
Ale boi się ciebie, ty.
Nie boi się.
Jak no uciekał przed nią, widziałeś?
Ty, Wiolka, ale...
Ojej, to dla mnie?
No jak dla ciebie?
Mój!
No ale co ty, Wiolka, w ogóle gadasz? No przecież pokazaliśmy ci psa, to nie jest twój pies.
Tak, kto się z was nim będzie opiekował tym psem, no?
Wszyscy.
Tak, ty to zwłaszcza.
A dlaczego ty go niby masz wziąć?
No bo przecież to jest oczywiste, że ja będę się na nim zajmować.
Aha, czyli ty masz wziąć...
Ha!
Nie, Wiolka.
Wy ma... No przecież to nie wy będziecie karmić, to nie będziecie się zajmować.
Ale to po pierwsze go jaszczur znalazł.
No i co z tego?
Ja byłem pierwszy.
Ale ty się nie musisz zajmować zwierzętami.
Ale to mój pies, ja go znalazłem.
Nie, już jest mój!
Patrz, widzisz jak do mnie leci? Do ciebie nie, boi się ciebie.
Bo jeszcze mnie nie zna, dlatego.
No, mój piesek.
No dobra, ja nie wiem.
Ale jest mój, ale jest mój, bo...
Nie, nie jest twój, Wiolka.
Jest mój! A co ty sobie myślisz naprawdę? Ale ty się zgadzasz? Ale to nie jest żaden prank.
Nie jest prank, bierzemy go, ale nie powiedziałem, że jest twój. I nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś ty się opiekowała psem.
Ale jesteś kochany. No przecież to bardzo fajne.
Nie jest twój! Co ty gadasz?
Kto będzie go karmił? Ja będę go karmić.
Czemu ona ciągle gada, że jest mój?
Kto będzie mu chować jedzenie? Ja.
Ale Wiolka, oddaj tego psa. Oddaj jaszczurowi tego psa.
Kto pójdzie do Nie, nie oddam mu.
Dobra, dawaj, idziemy dalej.
On już jest mój.
Oddaj tego psa jaszczurowi.
Nie.
Ale ja z nim śpię dzisiaj.
Oddaj tego psa jaszczurowi.
Ja śpię z psem. No weź, bo...
Nie, ja się zostaw!
Ale po co ci?
Ale co ty myślisz?
Masz świnię?
Ja chcę jeszcze psa.
Ale
Ja wiedzieliście dokładnie, że ja chcę psa.
oddaj tego psa.
Ja wiem, że to jest dla mnie.
Oddaj tego psa, Wiolka.
Nie.
Oddaj tego... Ja nie będę się kłócić, bo pies się będzie bać, ale oddaj tego psa.
Co? No to właśnie zaczynaj ze mną.
Widzisz już, widzisz jak się zachowuje? Normalnie.
Ale Wiolka, to nie jest rzecz jakaś.
Nie, właśnie wy to będziecie traktować jak rzecz. Że się
No jak? Ty mówisz
Ale
do gówno.
to ty mówisz, to moje, zobacz jak się wyrywa, nie chcę cię.
to ty w tym momencie traktujesz jak rzecz.
Bo ty jest jeszcze szczeniaczek malutki.
Zobacz, zobacz, ucieka.
Wiolka, on nie chce z tobą, nie rozumiesz? Dobra, bierz tego psa.
A jak chce ze mną?
Bierz tego psa, Wiolka, to nie będzie twój pies.
Zostaw, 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 zostaw.
Nie, to będzie mój pies.
No nie wyrywaj, to jest zwierzątko.
To jest zwierzę, Wiolka, zostaw to!
Tak.
Ale
No nie będę się z tym szarpał, bo...
A ja, ale nie będzie się nikt ze mną.
Wiolka, nikt się nie będzie szarpać z tobą, bo to jest żywe zwierzę.
Słuchaj, ale wy się nie będziecie nim opiekować, dla was jest, proszę bardzo, to zabawa.
Ale to jest żywe zwierzę, oddaj to. Ty się nie potrafisz zajmować zwierzętami, oddaj to.
Ja się bardziej, ja się jedyna tutaj zajmuję czymkolwiek, a nie ty. Ty tylko wykładasz hajs, ten tylko patrzy i przytula i nic więcej. A będzie trzeba iść do weterynarza czy cokolwiek i nigdzie nie pójdzie.
To kto pojedzie? Ja pojadę pierwszy. Ty nawet prawa jazdy nie masz.
Proszę cię, gówno, ty będziesz tylko kierowcą. Nawet byś nie pomyślał, że trzeba iść do weterynarza.
Aha, czyli już się rozbudziłaś, już uważasz, że to jest twoja własność, tak?
Tak, o tym myślałeś.
Dobra, w ogóle nie ma co z tym dyskutować jutro bierzemy po prostu tego psa, ja nie będę się z tobą kłócić. Jedziemy jutro do weterynarza, ten pies na pewno nie jest twój, bo nikt tak nie stwierdził, tylko ty tak stwierdziłaś, a jaszczur go znalazł i w zasadzie był pod moją bramą i na moim terenie, więc...
No właśnie.
Dobra, weź stąd wyjdź.
To bardziej jest nasz niż twój na pewno.
Dobra, weź stąd wyjdź.
Twój jest najmniej.
Wyjdź stąd. Nie.
Jak chcesz, to możesz sobie z nim spać.
Co, zostawiamy?
Może spać, no nie zrobi mu krzywdy przecież.
Tylko nie zepsuj, tak?
Ja i tak jestem zmęczony, jest niepoważna ona.
No, już mój pies, ty. Dopiero przynieśliśmy, już jej jest.
Ojej,
Co ona znalazła? Czy ona sobą się nie umie zaopiekować?
Dobra, jest późna godzina, już pewnie 3:30 dochodzi. No cóż, widzimy się już jutro o 15:30. Piesek zostaje. Wymyślcie imię. Chciałbym, żebyście to wy wymyślili imię dla pieska, bo wydaje mi się, że jesteście tutaj bardziej kreatywni od nas, przynajmniej o tej godzinie, bo już jest późna godzina i nie jesteśmy w stanie totalnie myśleć, więc bardzo fajnie, jakbyście napisali w komentarzu swoją propozycję na imię dla pieska, bo piesek już na pewno zostanie tutaj z nami na kanale. Co nie, Jaszczur?
Tak.
Także widzimy się, ale nie oddajmy go wielce. Także widzimy się już jutro o 15:30.
Macie gówno do gadania!
Cicho, ty masz gówno.
Do zobaczenia.